Okej, także siemano wszystkim, z tej strony protex, na w kolejnym materiale na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy, słuchajcie, na Demon Hunterze, na, na serwerze trzydziestym ósmym polskim. No i dzisiaj, słuchajcie, na tym Demon Hunterze pokażę wam standardowo, co się zmieniło. Zawsze robimy sobie takie odcineczki na okrągłych poziomach, czyli pięćset pięćdziesiątym, sześćdziesiątym i tak dalej. No i dzisiaj udało mi się, słuchajcie, znaczy nie dzisiaj, tylko już y, na, parę dni temu w sumie, y, udało mi się dobić poziom pięćset siedemdziesiąty, także wyprawa naprawdę do, do, do sześćsetnego poziomu y, jest już nam coraz bliżej. Brakuje nam tak naprawdę trzydzieści poziom, poziomów. Aktualnie jeszcze pojutrze dostanę level z kalendarza, więc to już będzie tylko niecałe dwadzieścia dziewięć poziomów, także coraz, coraz bliżej naprawdę zbliżamy się do tego poziomu sześćsetnego, no ale oczywiście jeszcze, <laughs> jeszcze nam to zajmie, zajmie długo. Tak czy siak, powoli, powoli do przodu. No i co? Myślę, że możemy sobie zaczynać. Po pierwsze, słuchajcie, topka. No topka wygląda tak standardowo, tutaj się raczej wiele, wiele nie zmienia. Jeżeli chodzi o level, to dalej mam top jeden tego serwera. Georgia mnie ładnie goni oczywiście. Już tylko, no tak dwa nie, niecałe levele przewagi, no cały czas trzymam te niecałe dwa levele, może to lekko idzie do góry, znaczy lekko się zmniejsza ta różnica, ale, ale, ale no raczej tutaj ta przewaga cały czas jest mniej więcej taka sama. Jeżeli chodzi o statystyki, też mi się wydaje, że wygląda tak samo podobnie tak jak było. Tutaj może lekko przegoniłem Georgię, bo mieliśmy takie same, teraz widzę, że mam tak z tysiąc około, no bo tu jest dziesięć tysięcy różnicy, tutaj mamy jedenaście tysięcy ponad różnicy, tak, czyli no tam tysiąc, tysiąc, tysiąc podstaw przewagi, więc no to było mniej więcej na równi. Teraz jest ten tysiąc różnicy, ale to, to raczej generalnie mm, niewielka różnica, raczej Georgia gra też taką hybrydę, nie, nie w stu procentach pod expa, w związku z czym będzie mnie raczej ciężko przegonić, chyba że ma jakieś straty w lochach, o których nie wiem, to, to wtedy prędzej. No i co, mam oczywiście Blodiego tutaj chyba z najwyższymi statami na serwerze. To też taka, taka ciekawostka, tak on tutaj się prezentuje, siedemdziesiąt tysięcy zręczności, ja mam tutaj siedemdziesiąt trzy i pół, no i trzydzieści pięć wytrzymałości, ja mam dwadzieścia pięć, czyli łatwo możemy sobie, sobie obliczyć, że jest tutaj gdzieś te siedem, siedem ka przewagi około w podstawach dla, tutaj dla Blodiego, także, także oczywiście ładnie leci dalej Bloody i tutaj trzyma, trzyma ten top jeden statystyki na serwerze, z tego co wiem. No i też mamy Coxa, który też bardzo ładnie wygląda, jeżeli chodzi o te statystyki, sześćdziesiąt trzy tysiące podstawy, jeśli chodzi o, o, o siłkę i czterdzieści jeden, jeśli chodzi o wytrzymałość, także ponad sto tysięcy podstaw już, już tutaj u Coxa sobie, sobie siedzi, więc bardzo ładny wynik, sto cztery i, i coś tam, nie? A u Blodiego ile by, by było? sto pięć, tak? No czyli no bardzo podobnie chłopaki lecą, ale wydaje mi się, że Bloody ma lekko, lekko lep-, lepsze te podstawy.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli chodzi o gildię, no to tutaj też raczej się nic nie zmienia. Tutaj zdecydowanie Feniksy są od nas coraz mocniejsze i siedzą sobie na top jeden tego serwera. No i tu chyba reszta tutaj też jakoś tak standardowo bez zmian. Jeżeli chodzi o moje pupilki, to oczywiście powoli, powoli już tutaj w większości środowisk karmię dwa ostatnie pupile, w sumie dwa pierwsze <laughs> można by powiedzieć. Nie, no ale to są moje dwa ostatnie, które mi zostały do karmienia, tak. No i myślę, że być może, nie no, w wakacje chyba się jeszcze nie uda nagrać odcinka z maksymalnych pupili, ale no na pewno ten termin się zbliża wielkimi krokami i myślę, że, mm, że gdzieś tam szybko sobie do tego dojdziemy. No i dobra, to chyba tyle, jeżeli taki, chodzi o taki ogólny tej ranking tego serwera S trzydzieści osiem, tak to się prezentuje. Tam wedle symulacji nawet wychodziło czasem, że być może na top jeden powinienem, powinienem siedzieć, jeżeli patrzyłem na, na, na winrate na S F Toolsie. Teraz nie będę, te, nie będę już tego sprawdzał tak dokładnie, ale jak zrobiłem sobie skanika top pięćdziesiąt i zrobiłem, i zrobiłem, słuchajcie, ranking, to coś takiego, coś takiego mi, mi gdzieś tam wyszło. Także, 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 no nie wiem, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda, tak czy siak nie będę teraz tego, tego oceniał. Dobra, przejdźmy sobie do legendarnego lożku, bo dzisiaj również chciałbym go z wami przejść. Jeszcze do niego nie wchodziłem, gdzie sobie do niego wejdziemy. Przez dziewięć dni, zamknięty za dziewięć dni, tak nam ładnie, pięknie pokazuje. Wchodzimy sobie. No ja, słuchajcie, stroje zwykły tym razem, zawsze robimy sobie ultimate, jak, jak jest legendarny loch, to może teraz sobie dla odmiany zróbmy zwykły. Ja tutaj, słuchajcie, na tym D H nie planuję go robić za grzybki, z racji na to, że i tak nie będę wymieniał sobie ekwipunku, ten ekwipunek sobie zostaje, będę się przebierał na nim pewnie jakoś w okolicach, mm, okolicach grudnia, coś takiego, może tak przed sześćsetnym poziomem, albo około tej sześćsetki właśnie będę ten ekwipunek dopiero wymieniał. Na razie sobie od-, odkładam surki na spokojnie, muszę te ulepszenia sobie trochę, troszeczkę lepsze yy, zrobić, no i tak to, tak to wygląda. Dobra, yy, lecimy sobie. Yy, na, na początek mimik oczywiście, wiedziałem, że tu jest trójkącik do góry, tak jak mówiłem w ostatnim filmie, trzeba o tym pamiętać, no ale wiadomo, te rozmontowania są dla mnie istotne, w związku z czym mm, te piki będę sobie zbierał. No mogę to w sumie od razu rozmontowywać, bo i tak yy, tutaj już mamy <laughs> maksymalną aurę W C, więc, mm, więc tam pół biedy, nie musimy na te piki zwracać uwagi, żeby sobie je odkładać. Dobra, to co, beczka, no beczka pechowa, ale i tak na razie się bijemy, to powiedzmy, że te dziesięć, dziesięć uników nam nie robi wielkiej różnicy. Tutaj jakiś temat, który sobie sprzedajemy oczywiście. Dobra, jest darmowy klucznik, na pierwszym ranie zawsze on jest, także to akurat jest bardzo, bardzo pomocne. Dobra, ładny kryształ wpadł, ładnie, ładne, ładne surki. To o to chodzi. No i co, farmimy sobie klucze oczywiście standardowo na początku. Mm, tutaj nic się nie zmienia, czy ja chcę to wziąć? Chyba wezmę sobie kluczyk mimo wszystko. Tutaj nie budzę, nie ma co.
Mm, spróbujemy sobie zrobić tak prawidłowo pod jak najmniej runów oczywiście, czyli jak najszybciej, jak najszybsze dojście do po prostu legendarki. No ale to będzie ciężkie. Dobra, czy my chcemy te dwa klucze ryzykować? To zaryzykujmy. Mm, okej, udało się, więc fajnie. Mm, tutaj znowu się jednego klucza muszę pozbyć, bo yy, pułapki tutaj znowu. Dobra, to zaryzykuję teraz tutaj. No to akurat nie jest za fajna rzecz. Mm, tego nie otwieram. Nie ma w tym jakiegoś większego interesu. Yy, no i co? No i lecimy sobie oczywiście z, mm, z tymi potworkami. Tutaj sobie weźmy może to, yy, bo tam i tak był potwór i tak by mi zabrał H P. No i dobra, no i teraz będzie wlecieć pierwsze odrodzenie. Kurczę, myślałem, że to przeżyję szczerze, no ale dobra, to my bad. Z tym wyborem trochę, chociaż tam i tak był potwór pewnie i tak bym się od niego wywalił. Dobra, lecimy dalej, mam nadzieję, że na tym H P już sobie bossa przejdziemy. No i oczywiście kluczowa kwestia będzie taka, czy jaką dostaniemy runkę, bo z tymi runkami to powiem wam szczerze, dość pechowo na innych kontach mi do tej pory, do, do tej pory idzie. No ale zobaczymy, może jeszcze nie będę tutaj zapeszał. Yy, okej, no ta runka jest powiedzmy okej. Mm, to też powiedzmy, że może być. Yy, I ta runka, no ta runka jest słaba, więc powiedzmy coś z tych dwóch wybiorę. Yy, zmniejszenie się obrażeń od potworów yy, i mniej przedmiotów. Chyba wezmę sobie tą szansę na błogosławieństwo, bo to jest całkiem, nie powiem wam, mimo wszystko taka całkiem solidna runka, bo te błogosławieństwa trafiają się w najmniej spodziewanych momentach, w związku z czym W związku z czym wezmę, wezmę właśnie tą runkę, no ale wiadomo, nie mamy ucieczek, więc to może być, może być ciężko, jeżeli chodzi o nasze kluczyki, jeżeli chodzi o nasze H P. No dobra, na razie będę uciekał. Na razie te ucieczki mi no nie wychodzą totalnie, ale dobra, mamy kuferek, no i mm, no i tragedia, tragedia. Ogólnie run nie idzie, nie idzie za dobrze. Mm, <laughs> ja nie mogę, to już chyba jest trzecie odrodzenie moje mm, w tym runie, więc no jak widzicie, idzie to słabo. Tu sobie możemy zbić. Idzie, idzie to słabo niestety, ale no może się poprawi, potem może dostaniemy jakąś fajną runkę na pięćdziesiątce i to odrobimy. Dobra, mamy klucznika, tutaj sobie szukamy oczywiście ośmiu pudzianów, tak jest. Mamy ośmiu pudzianów, to lecimy sobie dalej. Teraz mam nadzieję, że do bossa dostaniemy się bez problemu. Tutaj jakiś goldzik, spoko. Tu już trudno wejdę w tą pułapkę, no ile tych pułapek? Dajcie mi normalnie tutaj wykorzystać tego bossa. Znaczy te, tego buffa, nie bossa. No i dobra, lecimy, lecimy. Tu jeszcze jeden nam został. No niestety goldzik, nie kluczyk. No i dobra, wiecie co, ja będę brał teraz może klucze. Z racji na to, że chciałem sobie wziąć klucze i, i przejść bossa. Kurczę, czy mi wystarczy na bossa? Chyba mi nie wystarczy, jak wezmę te drzwi. To musimy iść na ucieczkę. Nie uciekłem i się wywalamy na bossie.
I się walamy na bossie, jest, jest yy, standardowo. W ogóle zauważyłem taką zależność, <laughs> wam powiem, że yy, jeżeli na odcinku robię rano, to yy, wychodzi zawsze tragicznie, a jeżeli robię go na, na off-streamie yy, samemu gdzieś tam sobie, to no to jakoś to idzie wtedy, no i chyba na razie ta zasada się, że tak powiem, trzyma. No ale dobra, tu jest całkiem okej runka na ucieczki. Co prawda nie ta najlepsza, czterdzieści procent, ale ta też jest całkiem solidna, więc możemy sobie ją wziąć. No i tutaj znowu pułapka, więc to zostawiamy. Coś wam powiem, ta pierwsza runka coś na razie, na razie posy, <laughs> posysa, że tak powiem. No nie dało nam na razie żadnego fajnego buffa z takich różnych skrzyni i tak dalej. Może tutaj podniosę, podniosłem, też sobie podniosłem. No, także niestety, niestety, runka na razie nie oddaje, ale może, może potem. Chociaż no potem to już, <laughs> jak już będą trzy runki, to już średnio to mi robi różnicę. No i się wywalamy znowu, ja nie mogę, czemu my się tak szybko wywaliliśmy? Te dwadzieścia procent na ucieczkę też wcale nie jest tak dużo, to pamiętajcie o tym. To nie jest tak, że jak macie dwadzieścia procent więcej na ucieczkę, to nagle zawsze uciekacie, wręcz przeciwnie bym powiedział. Także no, no tylko ta runka tak naprawdę czterdzieści procent na ucieczkę jest jakaś taka bardzo mocna, reszta, reszta różnie, reszta różnie. Dobra, zaryzykujmy u hazardzisty. Okej, warto było zaryzykować, dostaliśmy Buffika i Epika, więc bardzo fajnie. Epika sobie oczywiście rozmontowujemy i lecimy dalej. Ja teraz wchodzę pewnie troszeczkę w te drzwi, żeby, okej, no tutaj to możemy zbić, żeby tego buffa wykorzystać. Kurczę, ile złotych pokoi, no ale oczywiście wszystkie złote pokoje są tragiczne. Jak to, jak to działa? No i, no i jak, jak to, słuchajcie, działa? No ja nie wiem. Dobra, tutaj sobie musimy oczywiście znaleźć leczenie razy sześć. Yy, ni, ni, nic innego. Hmm, chyba że tych wezmę, ale to i tak na bossie się wywalę, więc to nie ma sensu. Hmm, leczonko razy sześć poproszę. Yy, raz, dwa, trzy. No pewnie jeszcze... Dobra, już, już nie będę narzekał, bo poleciało, <laughs> ale, ale cóż. Hmm, mogło oczywiście polecieć później, więc, więc tak nie, nie będę nic po prostu już mówił. Hmm, no i lecimy sobie oczywiście teraz do bossa. Hmm, przed, przed tym bossem na, na pewno się już nie wywalimy, chociaż tyle. Zbijamy bossa, mamy epiczka kolejnego, fajnie, kolejny rozmontowanko leci. No i co? Bierzemy odblokowane drzwi, to jest najlepsza runka, no bo tutaj te inne to były takie standardowe, takie średniawe. No i te runki całkiem niezłe się trafiły, mogło być gorzej, więc, więc tak jak mówię, nie będę narzekał, ale ten run, ten run chyba wyjdzie taki, taki dość przeciętny, chyba że się jeszcze wywalę, to, <laughs> to wtedy wyjdzie, to wtedy wyjdzie chyba jako, jako jeden z gorszych, ale tak to na razie jest dość przeciętnie.
Więc, więc nie będę, nie będę, tak jak mówię, narzekał. Dobra, mamy leczenie, okej, wreszcie, wreszcie oddała ta runa nam, wreszcie ta runa na błogosławieństwo przy kufrach mm, nam oddała, wreszcie wleciało jakieś nadprogramowe leczenie, więc, więc bardzo fajnie. No i teraz szukamy sobie chyba pudzianów znowu, ewentualnie sześć razy leczenie też nam, też nam powinno, powinno być spoko, także co pierwsze poleci po prostu, no na razie to nic z tych nie leci, ale okej, coś tam poleciało, bierzemy i, i jazda dalej. O, tego goldzika fajnie leci, Goldzik nam się na pewno, na pewno bardzo przyda tutaj na tym koncie. Tu możemy sobie to wziąć, bo i tak mamy, mamy tych kluczy trochę, mamy jeszcze tutaj runkę, znaczy buffa fajnego, więc, więc czemu by nie. No, teraz już myślę, że mogę same, same kluczyki brać, to niepotrzebnie tą beczkę brałem, ale dobra. Myślę, że teraz już się nie wywalimy, już teraz chyba nie ma szansy na to, żebyśmy się wywalili. Nie wiem, co ja bym musiał tutaj zrobić, żeby, żebyśmy na tym podejściu się, się jeszcze z tego full H P wywalili. Tej beczki już nie biorę. Mm, tutaj sobie możemy wziąć, jeszcze nas uleczyło na, na full H P, świetnie. Mm, dobra, no, no i widzicie, tar-, teraz na sam koniec, jak na sam koniec dosłownie ta runa daje wszystkie buffy, kiedy już ich i tak nie potrzebujemy, a jak kurczę była potrzebna, to, mm, to musieliśmy brać niestety odrodzenia. Mm, no ale dobra, tutaj złoty pokój, o, tu jeszcze leczonko, fajnie. Mm, no i teraz mamy bossa. No i zobaczymy, co nam z tego bossa poleci przede wszystkim. No jakby była broń za pierwszym podejściem, to by, to by było śmiesznie. W ogóle sześć odrodzeń, dość dużo, no ale to w sumie taki standard, tak z pięć odrodzeń jest średnio, myślę, mm, więc sześć to powiedzmy, to nie jest taka tragedia. No i zobaczmy, co dostajemy. Dostajemy pasek, fajnie, mm, paskiem nie pogardzę, bo to jest ten nowy pasek, ta nowa grafika. Mm, oczywiście z tych legendarek mamy tutaj, gdzie ten paseczek nam wpadł. Tutaj nam wpadł paseczek. Mamy jeszcze czapkę taką niebieską, fajną i taki nasior, więc te dwie legendarki bym chciał sobie zdobyć. A jeżeli chodzi o tą edycję, to są legendarki z tej edycji. I ja z tej edycji zdobyłem, zdobyłem wszystkie legendarki na, na zeszłym razie na, na urodzinach Shakes and Fidget. W związku z tym, mm, tym razem no myślę, że będzie ciężko dostać broń, bo, <laughs> bo już mam ją w klaserze, także te dwa myślę, że mi polecą dość szybko, bo resztę mam po prostu i, i tak, tak generalnie wyglądają moje, moje legendarki, jak jesteście ciekawi z poprzednich edycji. Jakieś tam pojedyncze braki są, ale w większości jest to w miarę pouzupełniane, więc myślę, że spoko. No i tutaj też nam poleciał fajny, fajny paseczek, oczywiście sobie go nie biorę, być może wymienię go komuś tutaj z moich towarzyszy. osiemset pięćdziesiąt trzy, no, no na... Przydałby się Barbarowi, no przydałby się Barbarowi, nie powiem, bo on tutaj ma mm, gorszy dość mocno. Mm, wymieniło się na siłę, więc spoko. Myślę, że mogę mu to po prostu sobie wrzucić, ulepszymy to razy dwa. I ten pasek poprzedni sobie ulep-, ten pasek sobie poprzedni rozmontujemy. To jest ok opcja. No i fajnie, no i fajnie. Myślę, że wyszło całkiem spoko. Co prawda, no mogło, <laughs> mogło być więcej, więcej, więcej tutaj. O, tu jest epicka skrzynia, bierzemy. Myślę, że mogło być po prostu mniej odrodzeń, ale to już tam, tak jak mówię, nie ma co, nie ma co o tym gadać, bo <laughs> mogło być i równie dobrze dziesięć odrodzeń, więc, więc nie jest tak źle. No i zrobiłem sobie oczywiście teraz darmóweczkę jeszcze tą, to darmowe, darmowe, darmowe H P sobie przejdziemy i już tego rana nie będę kończył dzisiaj na odcinku. Myślę, że jeden spokojnie wystarczy. Taki pokazowy, słuchajcie, więcej też raczej z legendarnego lochu nagrywać nie planuję, bo, bo po prostu wydaje mi się, że każdy klika go na własny, na własny tutaj koszt, na własny rachunek, że tak powiem, i każdy we własnym zakresie go sobie tam przerabia. No i potem już wam pewnie się raczej nie chce oglądać nie wiadomo ilu runów na YouTubach i tak dalej, także myślę, że sobie ten jeden zrobimy i to będzie, to będzie tyle z tej edycji legendarnego lochu. Raczej was, was już tutaj kolejnymi filmami z legendarnego lochu bombardował nie będę, ale też będę dać znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, czy chcecie więcej może filmów z legendarnego lochu. Myślę, że też po legendarnym lochu już będą powoli przygotowania do jakiegoś E U pięć czy coś, więc, więc i tak będzie co robić, także, także myślę, że na spokojnie. No i co? Ja tymczasem wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o łapeczce w górę, subiku, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i co? Wpadajcie na Discorda z widzami, trzymajcie się, do następnego. Siemaneczko!